Mikuś. Chodź, Mikuś. No chodź, mały. No chodź. Chodź, pogłaszczemy łepek. Tak, tak, śliczny jesteś, piękny psisko, tak. Tak, tak, piękne psisko, tak. Oj, oj, oj. Ale ty byś chciał, tak, tak. No pokaż się. Pokaż się ładnie. Tak, tak, tak. Tak, tak. Sfilmujemy jeszcze, żeby ktoś widział, jaki ty jesteś dobry, kochany Kimuś, tak. Dobry piesek, dobry, tak. Tak, dobry piesek, dobry. Dobra psinka kochana, dobry piesek, tak. Tak. No piękny piesek, piękny. No śliczny jesteś, tak. Tak. Piękny piesek, tak, kochany piesek. No, tak. My to lubimy Kimusia, tak. Znajdziemy mu domek. Znajdziemy ci domek, kochany. Tak, zobaczysz, znajdziemy ci domek.